Od wizyty na Ground Zero, czyli w miejscu upamiętniającym ofiary jedenastego września, to między innymi ta fontanna, rozpoczął swoją wizytę w Stanach Zjednoczonych prezydent Andrzej Duda. Wizyta wiąże się przede wszystkim z jubileuszową siedemdziesiątą sesją O N Z. Sesją, na której wśród wielu tematów mają pojawić się również tematy, o których Andrzej Duda mówi od początku swojej kadencji. Mowa ma być między innymi o trwającym konflikcie na Ukrainie, a także o kryzysie uchodźców. Prezydent Andrzej Duda będzie jednym z pierwszych przemawiających prezydentów, ale jak wynika z oficjalnego programu tej wizyty, w trakcie spotkań mają odbyć się również takie, które dotyczyć będą bezpośrednio bezpieczeństwa Polski i regionu w kontekście tego, co robi Moskwa i tego, co dzieje się na Ukrainie. Bazy NATO w Polsce i współpraca w trójkącie Adriatyk, Bałtyk, Morze Czarne. To te elementy. Powołana zostanie między innymi specjalna grupa wewnątrz O N Z, która zajmować się będzie relacjami na tym właśnie terenie. Ale pierwszy punkt na początek tej wizyty to wizyta tutaj właśnie, Ground Zero, w miejscu, gdzie niegdyś stały dwie wieże, a dziś znajduje się taki oto pomnik. Jeden w miejscu jednej wieży, drugi kawałek dalej w miejscu drugiej wieży, a nad tym wszystkim od niedawna nowy budynek World Trade Center. Jak reklamują go Amerykanie, najlepszy adres biurowy świata.